Niech pokój Jezusa Chrystusa dotknie waszych serc i przyniesie wam ukojenie, światło i nadzieję. Witam was, moi drodzy. Dziś oddamy nasze serca Jezusowi w modlitwie pełnej miłości, pełnej zaufania i całkowitego zawierzenia. Bo są w życiu chwile, kiedy serce potrzebuje czułości Boga bardziej niż kiedykolwiek. Kiedy zmęczenie, lęk, troski czy zranienia stają się wielkim ciężarem. Wtedy warto zanurzyć serce w miłości Jezusa, jedynym źródle pokoju, który naprawdę uzdrawia. Dzisiejsza modlitwa jest jak wejście do Jego serca, ciche zanurzenie w miłości, która nie osądza, nie odrzuca, ale zawsze przygarnia. Uczyńmy teraz znak krzyża i odmówmy modlitwę. Jezu, zanurz moje serce w Twojej miłości. W Twoim sercu odnajduję ukojenie, którego świat dać nie potrafi. Tam znikają lęki, milkną troski, a wszystko, co przytłacza, traci swoją moc. W Twojej obecności moje serce odzyskuje pokój, jakiego tak długo szukałam, a Twoje spojrzenie rozświetla te miejsca w mojej duszy, które dotąd były ukryte w cieniu. Jezu, w Twoim sercu odkrywam prawdę o sobie, że jestem kochana, chciana i prowadzona. W Twojej miłości uczę się ufać, oddychać głębiej, patrzeć szerzej, przyjmować łagodniej. Twoje serce jest źródłem życia, z którego płynie siła na każdy dzień i ukojenie na każdą noc. Zanurzam więc siebie całą w Twojej miłości, Jezu. Moje myśli, moje pragnienia, moje rany i moje nadzieje. Niech Twoje serce będzie moją przystanią, moim światłem i moją drogą. W Tobie odnajduję wszystko, czego potrzebuję. Twoja miłość jest jak źródło, które obmywa i oczyszcza, jak światło, które przenika mrok, jak ciepło, które ogrzewa zamarznięte serca. Jezu, ucz mnie kochać tak, jak Ty kochasz. Ucz mnie przebaczać tak, jak Ty przebaczasz. Ucz mnie ufać Ci całym sercem, nawet wtedy, gdy droga wydaje się trudna. Zanurz mnie w swojej miłości, Jezu, abym w każdej chwili mojego życia mogła trwać blisko Ciebie i przemieniać swoje serce na wzór Twojego. Amen.
A teraz zapraszam do intencji. Panie Jezu, zanurz nasze serca w swojej świętej miłości. W szczególny sposób prosimy Cię dziś. Tutaj każdy może wypowiedzieć swoją intencję, swoje pragnienie. Niech serce Jezusa, pełne miłości i czułości, prowadzi Was przez każdy dzień i przez każdą noc. Niech Jego miłość dotyka Waszych ran, przynosi ukojenie i rozświetla drogi życia. Zostańcie w pokoju Jezusa Chrystusa. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, napisz w komentarzu: Jezu, zanurz mnie w Twojej miłości. Możesz też podzielić się swoją intencją. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby trwać z nami w codziennej modlitwie. Żegnam się z Wami z miłością i Maryją w sercu.